Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie ósmego sierpnia. Słuchajcie, data po prostu tutaj, wiecie, wyczekiwana długo przez wszystkich, brama lwa dzisiaj, kochani, będziemy robić sobie dosyć pokaźne czytanko w nieco późniejszych godzinach oczywiście dla każdego znaku, co ta brama tutaj będzie zmieniała w naszym życiu. Tymczasem, moi drodzy, robimy sobie oczywiście tradycyjną kartę dnia, żeby zobaczyć sobie, co ten dzisiejszy dzień konkretnie, kochani, będzie tutaj nam chciał zamanifestować. Kochani, zaczynam od, zaczynam oczywiście od karty, mm, słuchajcie, takiej przekazującą nam pewnego rodzaju tutaj energię, tak? Czyli to, co tutaj dzisiaj sprzyja, czy co nie sprzyja. Akurat mi się wydaje, że będzie sprzyjało, bo to jest bardzo pozytywna talia Tarota, znaczy, przepraszam, bardzo pozytywna talia, e, która tutaj nam bardzo wiele fajnych rzeczy podpowiada, ale w takim optymistycznym tonie. I moi drodzy, karta na dzisiaj pod energetykę, która nad nami panuje, która dzisiaj sprzyja czemuś, no to sprzyja dzisiaj temu, żebyśmy słuchali. <clears throat> Więc moi drodzy, co by nie było, słuchamy dzisiaj. Słuchajcie, jak przychodzi Zenek jakiś i załóżmy tam coś, słuchajcie, chce albo nie chce, my mamy go dosyć, my nie chcemy go wysłuchiwać, bo my mamy swoje mądrości, mamy swoje racje i uważamy, że wszystko to, co my myślimy, jest oczywiście prawidłowe. Nie chcemy brać pod uwagę zdania, opinii, słuchajcie, czy nie wiem, słuchajcie, no zdania jakiegoś innej osoby, bo czasami też tak bywa, tak, że po prostu my uważamy, da, już przestań, przestań pierdzielić i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, co, jak powinno być, moje zdanie tutaj jest oczywiście najbardziej, e, słuchajcie, istotne. To tymczasem, moi drodzy, nie. Tymczasem nie. Ja, ja wiem o tym, że co niektórzy z nas, na pewno oczywiście ja też jestem tego czasami też dobrym przykładem, że uważam, że moja racja jest ta najważniejsza. Ale moi drodzy, czasami warto wysłuchać drugiej strony, bo być może, kochani, jak posłuchamy i nie będziemy się wtrącać, nie będziemy, słuchajcie, ale ja tu i bez żadnego ale oczywiście, to kochani, może jednak dojdziemy do takiego pewnego wniosku, że druga osoba, która chce nam coś tutaj przekazać, e, słuchajcie, ma sporo racji, które warto by było wziąć pod uwagę. To jest pierwsza sprawa. Słuchamy, słuchamy drugiej strony, ale też wsłuchujmy się w siebie. Jeżeli tu nie chodzi o rozmowę z kimś, kochani, to wsłuchujcie się w siebie, bo być może, e, słuchajcie, jak dacie sobie odrobinę czasu na to, żeby coś przemyśleć, żeby posłuchać głosu intuicji, głosu waszej własnej duszy, a gdzieś, kochani, posłuchacie, e, usłyszycie tak naprawdę tego, czego pragniecie, czego chcecie, albo to, czego powin-, to, co powinniście zrobić, tak? Więc dzisiejszy dzień jest dobry na nasłuchiwanie, wsłuchiwanie i słuchanie, kochani, innych. Dobra. Lipa, po prostu lipa wyszła, słuchajcie, tutaj z tym moim przekazem do Was z tej karty, dlatego, że tutaj, ale nie, no w sumie nie wyszła lipa, bo to, co chciałam powiedzieć, to powiedziałam, czyli wsłuchiwanie, słuchanie i nasłuchiwanie. Wiecie, o co chodzi, bo tu wiele tego typu czynników może być dzisiaj kluczowych, istotnych. Tymczasem, kochani, mielę już karciochy dla Was pod kątem każdego znaku na dzień dzisiejszy, co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku.
I zaraz, kochani, będziemy sobie te karciochy wykładać. Co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku. Dobrze, no to kochani, lecimy, startujemy i oczywiście zaczynamy od baranka. Baranek. U barana dzisiaj, kochani, odrabiamy lekcję. Dzisiaj się o czymś dowiadujemy, coś jest dla nas dzisiaj istotne, ważne, kluczowe. Do, łapiecie jakąś informację, wiadomość, która może sprawić, że baranki poczują, aha, to teraz ja już wiem, o co tu chodzi. Być może baranek kogoś posłucha, być może ktoś przyjdzie, powie, a baran aha. I mam tą wiedzę. Nie wiem, kochani, w jakim zakresie, bo to jest karta ucznia, osoby, która się czegoś nauczyła albo uczy, albo już, moi drodzy, gdzieś zdobywszy pewno, pewnego rodzaju wiedzę, dzisiaj będzie wdrażała na podstawie tej wiedzy jakieś, słuchajcie, nowinki, jakieś tego typu historie, bo no jakby nie oglądał, jest to, jest to też, słuchajcie, taki przekaz, że ja już coś wiem i dzisiaj z tą wiedzą coś w końcu zrobię, tak? Mogę coś stworzyć, mogę teraz inaczej podejść do tematu, tak? Bo ja już mam tą wiedzę. Więc, kochani, jedni dopiero ją zdobywają, drudzy wiedzę, którą posiadają, będą wprowadzać w czyn, czyli będą już teraz mogli robić kolejne posunięcia, bo wiedzą już o czymś. E, więc to jest ten, tego typu przekaz. Wiedzę zdobywamy skądkolwiek, od człowieka, słuchajcie, z telewizji, z YouTube'ów, kurde, wiecie, z książek, z informacji, z wiadomości, bo ktoś zadzwoni, napisze, coś, coś na ten styl, ale wy tą wiedzę dzisiaj gdzieś posiądziecie. No to teraz <clears throat> byczki my. Co dzisiaj dla nas? No kochani, my tutaj również komunikacja, więc być może faktycznie byki też dadzą dzisiaj dojść do głosu drugiej stronie, moi drodzy, bo mamy tutaj przekaz informacyjny, mamy tutaj przekaz komunikacyjny i dogadujemy się z kimś, wchodzimy w jakąś rozmowę, wchodzimy tutaj w jakąś dyskusję. To jest oczywiście, kochani, karta komunikacji. Bardziej ja mam takie wrażenie, że kobieta przekazuje mężczyźnie, ale nie musi być, bo to mogą być dwie osoby tej samej płci, moi drodzy, ale mamy tutaj dzień, w którym dzisiaj dużo dyskutujemy, rozmawiamy. Ale moi drodzy, rozmowa ta będzie rozmową, gdzie byk może odczuć, że jest wzajemność. Bo to jest taka karta, gdzie wiecie co, my możemy pójść, możemy pomagać, możemy dyskutować, możemy rozmawiać i tak dalej, i tak dalej, ale to jest również klimat, w którym byki mogą poczuć, że czujecie wreszcie równowagę w dawaniu i braniu, czyli byk do tej pory chodził, dawał, dawał, słuchajcie, starał się, tutaj wyznawał uczucia, cudawianki, a tymczasem oczywiście nie czuł być może z drugiej strony, że ta druga strona jest tak samo zaangażowana w tą relację. Tymczasem dzisiaj byk odczuje, że może w pewien sposób liczyć albo poczuć, że druga strona angażuje się tak samo. Więc następuje tutaj równowaga, kochani, w dawaniu i braniu. <clears throat> U bliźniąt co?
A u bliźniąt, moi drodzy, czas y, mówiący o relacjach, związkach, y, <clears throat> partnerstwach, budowaniu tego partnerstwa, tylko że wiecie co? W tej talii, w tej talii jest tutaj taka sytuacja mm, trochę mi osobiście dająca taki przebłysk pewnego czegoś i ja to powiem, aczkolwiek jeżeli mm, nie będzie tutaj żadnego bliźniaka, który ma tego typu problem, no to oczywiście, kochani, nie będziemy na to patrzeć, bo to jest tylko, słuchajcie, taki mój rzut pewnej sytuacji, ale może być bliźniak taki, jeden na przykład, czy dwa, którzy oczywiście dzisiejszy dzień będzie oparty na relacjach, na związkach, na budowaniu tej relacji, na, słuchajcie, chęci pójścia dalej z jakąś pewną relacją, tak, na sytuacjach dotyczących spotkań, randek i tego typu klimatów, które mogą dzisiaj wiać lodem i chłodem. Które tutaj zamiast, kochani, być podsycone ogniem, pasją, nie wiem, uczuciem, chęcią tutaj budowania czegoś, mogą <clears throat> być raczej opiewane taką sytuacją, że w sumie to jest lipa, jest chłodno, jest źle, nie ma warunków do tego sprzyjających, aby to robić. Może to się, słuchajcie, skupi na jakichś pewnych rozmowach, ale gdzie wy właśnie wyciągniecie takie wnioski, że, no, że mamy w tym momencie za dużo jakichś przeszkód, żeby coś realizować, że jest powiedzmy no zbyt ym, mało ogniskowo, że tak to powiem, tak, ym, bo wiecie co, no tutaj pada śnieg. Ja tutaj nie widzę tego, tego ognia, tak? I jest tutaj taka sytuacja, w której, wiecie, no zamiast, że tak powiem, tchnąć w to wszystko życie, to raczej to stoi w miejscu. Te, te spotkania, te randki, te rozmowy mogą się tutaj, bliźnięta, odbyć, jak najbardziej tak, ale z takim poczuciem, że nie możemy dzisiaj czegoś rozkręcić na maksa, nie może tutaj być tego ognia, pasji, uczuć za dużego, bo nie ma do tego sprzyjających warunków. Ja tak to czuję. Gdybyśmy, kochani, nie patrzyli na grafikę karty, no to być może będą bliźnięta takie, które będą dzisiaj się komunikować, randkować, słuchajcie, rozwijać relacje, chcieć czegoś więcej w tej relacji. Komunikacja ogólnie może też będzie dobra, tylko że ja to czuję, że to wszystko właśnie będzie, będzie, ale gdzieś takie, wiecie, takie bez pasji, bez ognia, bez uczuć, bez jakiegoś takiego polotu, tak? Tak to, kochani, ja czuję, ale dajcie znać w komentarzach, jak to, tylko oczywiście nie teraz, bo teraz no to wiecie, to może chyba, że już się wydarzyło, no to dajcie znać w komentarzach, czy jest tak, jak ja czuję, czy jest tak, jak e, ewentualnie no, moglibyśmy tą kartę czytać inaczej. Co dzisiaj zmierza do raka? <clears throat> Raczek. U raka dzisiaj, kochani, pewna karma może się kończyć i może nawet dobrze. Słuchajcie, mamy tą bramę lwa. Ja tam troszeczkę więcej o tej bramie lwa powiem, powiem, powiem gdzie, na, no powiem oczywiście na, w późniejszym czytaniu.
Ale brama lwa, kochani, ma to do siebie, że ona w pewien sposób, że jeżeli my dzisiaj coś dostrzeżemy, możemy pchnąć do przodu, ale może też tak być, że jeżeli czegoś nie zrobimy, to utkniemy w martwym, w martwym punkcie aż do następnego roku. Słuchajcie, i dlatego właśnie o tym mówię, że u co niektórych raków pewne sprawy karmiczne mogą dobiegać końca. Tutaj jest sytuacja, domykamy cykl. To jest dla jednych, czyli coś się dzisiaj może dopracować do końca, skończyć do końca, tak? Coś tutaj się domyka. Bardziej te sprawy takie przeznaczeniowe, karmiczne. To jest raz. Ale ogólnie zmiany. Idą zmiany, drogi raku. I więc jeżeli na przykład karma się dopełniła, no to przyjdą teraz zmiany i zaczną się tutaj zupełnie inne czasy. U co niektórych o, oczywiście raków. Więc zmiany o sto osiemdziesiąt stopni, nie wiem, jakieś sytuacje, które tutaj mogą spowodować zmiany życiowe u raków się nam mogą pokazać. Coś zaczyna się, kochani, rozwijać, jakiś łut szczęścia może również do Was przyjść. Lwy na dzisiaj. <clears throat> Lwy. Kochani, u lwa dzisiaj jest no dosyć ogniście, dosyć temperamentnie. Słuchajcie, możecie dzisiaj być takie trochę, powiedziałabym, no zdenerwowane od środka, wkurzone od środka z jakiegoś pewnego powodu. Jakieś tutaj emocje takie dosyć impulsywne mogą w Was drzemać. Oby przypadkiem nie doszło do tego, że jeżeli spotkacie na swojej drodze drugą stronę, która wywołuje ten czynnik, no to że tutaj oczywiście mogą nastąpić, moi drodzy, klimaty pod tytułem, że może dojść do jakiejś kłótni, tak? Że możecie tutaj z kimś sobie dzisiaj parę słów niepotrzebnych, drogie lwy, powiedzieć, bo mamy tutaj taki troszeczkę zaogniony klimat, być może tylko wasz wewnętrzny, ale, ale też uczulam na to, że ten wewnętrzny klimat takiego bicia się z myślami, takiego poddenerwowania może przerodzić się czasami, słuchajcie, w jakąś niepotrzebną wymianę zdań, taką trochę kłótliwą z jakąś inną, załóżmy, osobą. Walka z konkurencją. Jeżeli macie jakieś konkuren- konkurencje, słuchajcie, z boku, tam męskie, żeńskie, nieważne, być może musicie powalczyć nad swoją pozycją, tak? Czyli powalczyć z konkurencją, pokazać, że to wy jesteście w czymś tutaj lepsi. To też o tym mówię, bo ta karta też bardzo często to pokazuje. Yy, panna. <clears throat> U panny dzisiaj dzień decyzyjności, konkretności, moi drodzy. Nie wiem, macie kartę cesarza i jeżeli to jesteście wy, no to kochani, dzisiaj Wam wyrastają jaja, Wy dzisiaj macie, słuchajcie, poczucie stabilizacji, bezpieczeństwa, konkretności, decyzyjności. Być może dzisiaj musicie, muszą zapaść jakieś, słuchajcie, konkretne tematy, rozmowy albo i nawet te decyzje, o którym powiedziałam, bo tutaj głęboko się nad czymś zastanawiacie, macie w czymś pewność, słuszność, że to już jest ten moment, ten czas, tutaj trzeba wreszcie coś zrobić, trzeba wreszcie coś powiedzieć, trzeba wreszcie o czymś zadecydować.
Jeżeli to jesteście Wy, jeżeli to jest ktoś w Waszym otoczeniu, no to spotykacie się, słuchajcie, z osobami typu mąż, partner, szef, lekarz, prawnik, bardzo takie konkretne persony, bardzo istotne, powiedzmy, w Waszym życiu, a jeżeli to jest obcy człowiek, no to takie persony, które tutaj gdzieś, słuchajcie, no mają takie stanowiska pracy, takie dosyć konkret, od których być może, słuchajcie, no wiele tutaj rzeczy takich urzędowych zależy, nazwałabym to tak, bądź też leczniczych, bo to też może być, kochani, lekarz na przykład. Więc być może spotkania z takimi osobami dzisiaj będziecie uskuteczniać i ta osoba dzisiaj coś Wam powie, nie wiem, powie jakaś diagnoza, słuchajcie, postawi coś, ale jak już to trafnie, bo to jest ktoś z głową na karku, który wie, czego chce. Waga. Uwagi, moi drodzy, dzisiaj czas bardzo sporej, sporej pasji do czegoś. Waga dzisiaj ma, kochani, no dobra, no powiem to, słuchajcie, bo as buławowy to jest pasja, namiętność, seksualność, ciągoty, słuchajcie, gdzieś taka ogromny ogień, który dzisiaj waga może czuć. To jest też taka sytuacja, w której gdzieś możecie chcieć, słuchajcie, rozpocząć coś od początku, co do tej pory, słuchajcie, bo może ciągnęliście coś jakiś czas do tyłu, oczywiście, ale dzisiaj poczujecie czas rozpocząć coś od nowa, czas zasadzić nowe drzewo. Ja tak to troszeczkę mówię, bo bardzo często, słuchajcie, w asie buław, no występuje ta pałka oczywiście, ta pałka, ta buława tutaj oczywiście konkretna, ale ta buława bardzo często jest również właśnie gałązką z liśćmi, gdzie my możemy tak naprawdę z wielką ochotą chcieć rozpocząć coś nowego, dać życie temu, słuchajcie, tej roślince, którą, która jest tutaj oczywiście przedstawiona akurat w tej talii tarota przed Wami. Więc słuchajcie, mamy do czegoś zapał, mamy do czegoś energię, mamy do czegoś krzepkość, tak? Dzisiaj nas ogromnie mocno gdzieś wewnętrznie coś ciągnie. Mamy, słuchajcie, taką, taki ogień w sobie, tak? Taką ochotę do tego, żeby z pasją do czegoś coś podejść i jakby, nie wiem, rozpocząć coś od nowa. To jest, bo słuchajcie, bo to jest as, dlatego ja o tym mówię, tak? Gdyby to była jakaś jakakolwiek inna karta, nie mówiłabym o, o opcji od nowa albo coś. To jest taka szansa na to, żeby skorzystać tutaj z czegoś, co czujemy, co się w nas, wokół nas zadziewa. Masz szansę zbudować coś od nowa, zrób to z pasją, bo ciebie do tego ciągnie, droga wago. I to jest, to jest, to jest, słuchajcie, jakby tego typu przekaz, tak? Roz, um, może inaczej. Masz asa, możesz rozpocząć coś od nowa, czyli możesz, e, słuchaj, zrobić coś zupełnie inaczej niż robiłaś dotychczas i masz do tego zapał, ogień, pasję, chemię, która cię strasznie do tego ciągnie. Tak bym to powiedziała. Ok, skorpiony. Skorpion. Co też u skorpiona dziś?
U skorpiona dziś, kochani, dzień płaczu. I teraz pytanie, płacze skorpion, czy płacze ktoś w otoczeniu skorpiona? Ale bynajmniej jakaś osoba, słuchajcie, czy to wy, czy jakiś wasz partner, partnerka, czy jakaś, powiedzmy, no nie wiem, bliska osoba, jest tutaj dzisiaj w jakimś dołku psychicznym. To jest taka sytuacja, nie radzę sobie z emocjami, mam tutaj jakiś żal, jakiś płacz, jakieś, słuchajcie, no takie bardzo niefajne takie klimaty na zasadzie coś mi nie wyszło, coś nie poszło, moja przeszłość, bo to bardzo często jest karta przeszłości mówiąca o tym, że um, coś się już kiedyś skończyło, tak, coś tam poszło nie halo i ja zamiast cieszyć się, że mam tutaj dwa pełne kielichy, z których mogę korzystać albo coś, nie wiem, całkowicie pójść w drugą stronę, to ja cały czas wracam do przeszłości i cały czas skupiam się na tym, co było kiedyś, co już się dawno skończyło i nie mogę tego tematu w swojej głowie przerobić. A słuchajcie, nie wiem, czy to Wy będziecie do czegoś wracać i żałować czegoś, płakać nad rozlanym mlekiem, które się już dawno pokończyło, ale to dobra, no to tam, że się pokończyło, ale ja sobie jeszcze tutaj popłaczę, no bo przecież czemu by nie, nie zrobić sobie, słuchajcie, nie wiem, tam, słuchajcie, no worów pod oczami. Wiecie, o co mi chodzi. I to możecie być właśnie Wy, ale ewentualnie może to być ktoś. No w każdym bądź razie, słuchajcie, coś tutaj bolączkowego, takiego płaczącego się nam pokazuje, tak? Płaczemy nad rozlanym mlekiem, nie możemy poradzić sobie z jakimiś emocjami, Wy albo ktoś. Tak mi to powiedziała. Musicie się spotkać z taką energią. Dobra, no dobra. I teraz, kochani, strzelec. Jeżeli chodzi o uuu, strzelec, kochani, dzisiaj werdykty będzie wydawał. <laughs> To znaczy nie wiem, czy będzie wydawał werdykty, ale będzie, kochani, coś dzisiaj głęboko rozważał. Karta wagi. Jeżeli macie do czynienia z wagą, być może, słuchajcie, jakieś dyskusje, dysputy tutaj będziecie prowadzili z, ze, znaką, ze znakiem zodiaku wagi. To tak na marginesie, ale nie musi być, tak? To jest, to jest generalnie, słuchajcie, wszelkie jakieś tutaj znaki powietrzne mogą nam się również, kochani, tutaj pokazać. To tak na marginesie. Ale poza tym, moi drodzy, rozważamy dzisiaj coś. Strzelec dzisiaj głęboko coś, słuchajcie, w głowie mieli, zastanawia się nad czymś. Być może, moi drodzy, będzie dzisiaj rozważał jakieś pewne swoje plany, jakieś pewne swoje decyzje. Będzie oszacowywał, co jest istotne, co jest mniej istotne. Jakby tutaj na szali wagi, kochani, będzie to wszystko chciał poukładać. Sprawy urzędowe, moi drodzy, bardzo kluczowe sprawy urzędowe, które tutaj dzisiaj strzelec stwierdzi, czas to wreszcie uporządkować, czas wreszcie coś z tym fantem tutaj zrobić. I całkiem możliwe właśnie, że strzelce dzisiaj zabiorą się za to, żeby te wszystkie urzędowe sprawy poukładać, zająć się, krótko mówiąc, tym. Werdykty, o których powiedziałam na samym początku, kochani, również mogą się nam tutaj pokazać, bo to jest takie wyrzucenie kawy na ławę. Wiecie, o co mi chodzi? Takie nawet, nie wiem, jeżeli to tyczyłoby się jakiejś osoby i Was, no to tutaj siadacie Słuchajcie, być może będziecie musieli wysłuchać drugą stronę również, ale gdzieś, e, słuchajcie, robicie taką opcję albo w prawo, albo w lewo, tak? Wiecie, o co mi chodzi. Czyli zastanawiamy się grubo, rozmawiamy ze sobą, słuchamy siebie nawzajem, podejmujemy decyzję, wystawiamy werdykt. Bo to jest taka sytuacja, tutaj sprawiedliwości musi stać się zadość, tak? Skoro tak, no to będzie tak. Koniec, kropka. I strzelec nie będzie się pierdzielił, po prostu. Coś tutaj urzędowego, rozważo-, rozważeniowego <laughs> się dzisiaj może u Was, kochani, pokazać. Dobra, a co u koziorożca? A u koziorożca, moi drodzy, dzisiaj dzień, <clears throat> powiedziałabym, bardzo sentymentalny, bardzo taki, wiecie, o co mi chodzi, taki sentymentalny, taki, taki wiecie, odpływamy myślami w coś, mamy tutaj, słuchajcie, jakieś rozkminy, ale bardzo dużo też tęsknoty, takiej niepewności co do pewnych tematów, ale też mogą być jakieś tutaj rzeczy poukrywane, jakieś sekrety, moi drodzy, jakieś rzeczy, o kt-, o których nie wiemy, tak? Miejmy to na uwadze tutaj, moi drodzy, że może być coś niepewnego, niejasnego, niekonkretnego, coś ukrytego, nie wiecie co dalej, macie zacienione umysły, nie wiecie co robić, koziorożce. To jest coś jakby na ten styl. Możecie też się czymś przejmować, czymś martwić, tęsknić za kimś, słuchajcie, niesamowicie, bo być może są koziorożce, które tęsknią za pewnymi sprawami, za pewnymi ludźmi, bo ich nie ma, bo tutaj coś się pokończyło, brakuje Wam, słuchajcie, czegoś, nie potraficie znaleźć rozwiązania, co dalej z tym fantem na przykład zrobić. Dużo takich spraw, oprócz tego, że czegoś nie wiemy, coś jest ukryte, tęsknimy, myślimy, mamy zacienione umysły. Dużo spraw jest też takich, moi drodzy, że możemy, ktoś nas może manipulować i w pewien sposób celowo ten wasz umysł zacieniać, tak? Różnymi takimi, słuchajcie, tekstami, mówieniem do was tego czy innego może powodować, że steruje waszą głową, która nie pracuje właściwie. Weźcie to też, kochani, pod uwagę bardzo mocno. Bo księżyc to właśnie te wszystkie sekrety, tajemnice, niepewności, niejasności, słuchajcie, sentymenty, tęsknoty, wszystko to, co powymieniałam, może się dzisiaj u Was pokazać. Możecie czegoś nie znaleźć, szukacie na przykład, ty, gdzie są na przykład, nie wiem, no nie mam teraz pojęcia co, no nie wiem, pierścionek, zgubił się, dlatego że jest gdzieś w ukryciu, gdzieś w jakimś ciemniejszym miejscu, kochani, więc jeżeli będziecie gdzieś szukać, to być może, nie wiem, gdzieś pod bluzą, która leży gdzieś tam pierdyknięta na, na fotelu, słuchajcie, gdzieś może w jakiejś szkatułce, może gdzieś spadł pod łóżko, bo mogą też być takie sytuacje, że nie możecie czegoś odszukać, a tymczasem to jest gdzieś w ukryciu, w ciemniejszym miejscu. Wodnik.
A u wodnika, moi drodzy, czas podejmowania planów, decyzji. Słuchajcie, nie wiem, co to jest, bo to jest taka karta, gdzie tutaj gdzieś, oczywiście jeżeli to jest Wasza karta osobowa, bo jak nie Wasza, no to macie do czynienia z urzędnikiem, z prawnikiem, z notariuszem, z lekarzem, z, taki, z tego typu personami, kochani. Natomiast jeżeli się nie spotykacie z takimi ludźmi, od lekarzy począwszy, skończywszy na tych wszystkich osob- osobistościach, które powymieniałam, jeżeli to jest Wasza karta osobowa, to Wy dzisiaj, kochani, głowa Wam bardzo mocno pracuje, zastanawiacie się nad czymś, obmyślacie plany, strategie, scenariusze, słuchajcie, gdzieś dzisiaj analizujecie jakieś pewne tematy, bo musicie tutaj podjąć jakieś kroki, podjąć jakieś decyzje, coś zaplanować, nie wiem, coś uskuteczniać i tutaj grubo się tutaj wodniki dzisiaj nad czymś głowią. Nad czym nie wiem. Oczywiście nie jesteście dzisiaj ani sentymentalne, ani miłościowe, ani uczuciowe. Absolutnie. To wszystko dzisiaj schodzi na dalszy plan, bo wodnik dzisiaj myśli nad konkretem, tak? Zastanawia się nad czymś, musi coś przeanalizować. No chyba że biegacie po tych wszystkich osobach, o których powiedziałam i dzisiaj ten dzień będzie podyktowany mm, wodniki takimi osobami. A co u rybki dzisiaj? A u rybki, moi drodzy, dzisiaj też król, też król, kochani, jeden obok drugiego, ale król, który, jeżeli to jest, słuchajcie, jeżeli to nie jesteście wy, to jest to ktoś, kto Wam się cholernie podoba, który Was wzrokowo przyciąga. To może być Wasz kochanek bardzo często, bo ta, ten król bardzo często również kochankiem, jak i rycerz, zresztą w tej samej, że tak powiem, materii ognia również nim jest, ale może to być Wasz kochanek, może to być osoba bardzo pełna namiętności, ognia, pasji, przykuwania uwagi, do której Was ciągnie, lgnie, Wy macie ją na celowniku, Wy chcecie z tą osobą coś uskuteczniać. I oczywiście alternatywnie, odwrotnie, jeżeli to jest Wasza energia, to to Wy dzisiaj jesteście pełni pasji, energii, ognia, ochoty, żeby coś robić, wytyczacie sobie jakieś cele, które dzisiaj chcecie poosiągać. I ponadto, moi drodzy, właśnie te cele, to do, dobrze, te, możecie, kochani, po prostu dzisiaj bardzo mocno angażować się w dane sprawy ty, czy tematy, które są do porealizowania, bo ten król, kochani, jeżeli ma jakieś zadania do wykonania, to dzisiaj znajdzie do tego pasję, zapał, aby to wykonać. Więc, moi drodzy, dzisiaj ogień, ogień, pasja, jaka by nie była, pokazuje się po stronie ryb. Słońca moje, spód talii, co nam pokazuje spód talii, bo też to zawsze sobie ostatnio robimy. Słuchajcie, czas uzdrowień, co niektórzy będą się uzdrawiali, będą tutaj gdzieś wyrównowali swoje sprawy emocjonalne, będą tutaj gdzieś nie poddawały się temu, aby popadać w skrajności w skrajność. Czyli załóżmy, jeżeli ktoś Was będzie próbował dzisiaj zdenerwować, tak jak na przykład lwa, No to Wy gdzieś skutecznie będziecie potrafiły nie roz, rozniecać w sobie takiego niepotrzebnego ognia, tak? Bo to jest taka karta mówiąca o tym, zachowaj spokój, zachowaj równowagę, uzdrów się, nie pozwól na to, żeby tutaj ktoś Twoimi emocjami bardzo mocno, słuchajcie, tutaj żonglował. Co niektórzy, kochani, mogą odczuwać brak czegoś. Tutaj, moi drodzy, też jest jakby taka troszeczkę sytuacja, że jeżeli chcecie coś sobie dzisiaj kupić albo macie ochotę na jakieś inwestycje, karta może wskazywać na sytuację, w której dzisiaj nie jest to dobry dzień, moi, moje drogie znaki zodiaku, na to, aby wydawać kasę, bo zwyczajnie tutaj budżetówka wasza może pokazywać klimat, nie ma na to teraz funduszy, tak? Jest brak tutaj jakby kasy na to, aby tutaj coś dzisiaj, moi drodzy, żonglować z pieniędzmi. Zachowajcie, moi drodzy, tutaj pewnego rodzaju umiarkowanie, tak? Zachowajcie spokój, nie szalejcie dzisiaj z gotówką. I moi drodzy, rodzina. Rodzina będzie tutaj odgrywała dzisiaj istotną rolę. Rodzina, mam na myśli najbliższe Wam osoby, bo czasami to może być, kochani, koleżanka, kolega, wiemy o co chodzi, oni też bardzo często są naszą rodziną, taką, którą sobie tutaj gdzieś sami dobieramy, ale gdzieś tutaj możemy liczyć na wsparcie, na fajny klimat płynący właśnie od tych najbliższych, najbliższych osób. Możemy bardzo dobrze czas z tymi ludźmi spędzać. Możemy, moi drodzy, gdzieś tutaj, patrząc na kartę energii tutaj, która dla Was została dociągnięta, fajnie sobie z kimś porozmawiać, posłuchać tego, co mają inni ludzie do powiedzenia, a być może my na podstawie tego, co usłyszymy, wyciągniemy dla siebie jakieś bardzo fajne, słuchajcie, rady, wskazówki, czy też poglądy. Więc postawmy na to, żeby dzisiaj troszeczkę z tymi ludźmi się pospotykać, porozmawiać, kochani, gdzieś być może tutaj coś wspólnie pomyśleć. Nie wydajemy, kochani, dzisiaj kasy, bo nie jest to dobry czas, nie jest to dobry dzień, tak? Bo słuchajcie, tu chodzi bardziej o dniówkę na wydawanie dzisiaj kasy, bo tutaj niekoniecznie byłyby to komfortowe i dobre warunki do zakupów. I kochani, staramy się zachować równowagę, tak? Taki spokój wewnętrzny, żebyśmy niepotrzebnie nie poddawali się niepotrzebnym emocjom. Słońca, tyle ode mnie. Czekam na Wasze komentarze, kochani, na Wasze ewentualne lajki, subskrypcje dla tych osób, które jeszcze oczywiście nie subskrybują kanału. A jest to tyle fajne, słuchajcie, ja to też sama lubię, bo też subskrybuję bardzo wiele kanałów, które, że tak powiem, tutaj w dużej mierze, e, słuchajcie, kiedy jakiś tam twórca, słuchajcie, wyśle jakiś filmik, no to ja dostaję powiadomienie, aha, dobra, jest. I nie muszę co chwilę, słuchajcie, tego sprawdzać, czy ktoś coś wrzucił, czy nie, więc zachęcam bardzo serdecznie do tej, do tej subskrypcji, kochani. No i wszystkich gorąco pozdrawiam, życząc Wam, aby ta brama lwa, kochani, dzisiejsza, no dała nam zajebistego kopa w tyłek do takiego mega, mega szczęścia. Buziaki.